Nie mówił o niczym.
Halo? Cześć, cześć, cześć. Witamy serdecznie, jak w każdy poniedziałek, na dietetycznym live'ie z naszą specjalistką Patrycją.
Cześć kochani.
Dzisiejszy temat przewodni to cukier. Poczekamy chwilę, żeby wszyscy do nas dołączyli. My mamy odrobinkę chyba spóźnienia, ale tutaj problemy techniczne małe, ale już poradziłyśmy sobie, jesteśmy coraz bardziej techniczne.
Oj, takie problemy to nie problemy.
Tak, jesteśmy w tym coraz lepsze. <laughs> Także poczekamy moment, żeby wszyscy do nas dołączyli. Kto jest zainteresowany tym, myślę, bardzo, bardzo ciekawym tematem.
Mhm.
Zresztą ja zawsze mam wrażenie, że my mówimy o czymś bardzo, bardzo ciekawym.
Tak. Ja myślę, że mówimy tylko o ciekawych rzeczach.
<laughs> No właśnie. Ale cukier to jest chyba temat taki mocny, tak na dobrą sprawę.
Tak, mocno, no bo przecież wiemy wszyscy, że cukier krzepi.
No cukier krzepi
Więc <laughs> ku pokrzepieniu naszych serc będziemy dzisiaj mówili o cukrze.
i no jest, w sumie nie jest to żadną tajemnicą, że cukier jest chyba... No, to Sara pyta, czy cukier krzepi. Tak, tak, krzepi.
Tak, Sara, krzepi.
Tak kiedyś slogany wszystkie mówiły. Najnowsze badania mówią jednak co innego.
Ale to jest duża bolączka, bo to było chyba w latach
Tak 60... A, to ja myślałam, że wcześniej.
80., 90., bo była jakaś cała taka kampania reklamowa.
Mhm. Cukier krzepi, tak, to było, tak, zostało.
Tak, cukier krzepi i dlatego ludzie tak, widzisz, tutaj i tutaj reklama, tak, jaka jest siła tego, że jednak cukier krzepi, a później gdzieś tam też było, ale to już chyba nie w reklamie, tylko w innych rzeczach a propos tego, że sól to biała, biała śmierć, tak?
Tak, zostało. A, tak, to pamiętam, więc pokutuje ten mit.
No i niestety obie te rzeczy, tak, mimo że już zobaczcie ile to lat i już powinniśmy naprawdę być troszeczkę mądrzejsi, a nadal uważamy, że cukier krzepi, a sól to biała śmierć, więc
Bo z tym cukrem to jest chyba tak, z tym cukier krzepi, że to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie, ta sama wiedza jakby nie do końca aktualizowana u nas.
to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, ale to zaraz sobie pewnie o tym więcej powiemy, że oprócz tego, że to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie, to z pokolenia na pokolenie przekazywane jest też to, że ten cukier jemy, czy on krzepi, czy on nie krzepi, że go jemy, a oprócz tego się właśnie uzależniamy, no bo cukier to jest jeden z wielu, tak, i jeden z wielu narkotyków, tak, więc tutaj, które jakby gdzieś tam.
Mhm. Tak. Największe chyba uzależnienie na świecie. Mhm. Tak, no. I takie niepozorne nam się wydaje, a tak naprawdę niesie ogromne spustoszenie, jeżeli to jest w nadmiernych ilościach.
Tak, no niepozorne i takie gdzieś ukrywane, bo tak jak kiedyś rozmawialiśmy, pamiętam do tej pory gdzieś tam, to nie było o cukrze, znaczy trochę było o cukrze, że jak przychodzisz do pracy i przyniesiesz, nie wiem, butelkę piwa, no to wszyscy mówią, halo, ale jak przyniesiesz kawałek tortu, no to jak miło, nie?
Mhm. Tak. Wszyscy są wkupne.
<laughs> Tak, a nie wiadomo co gorsze.
No właśnie. No właśnie, więc już myślę, że powoli tu osób nam przybywa do naszej relacji, także chyba zaczniemy. Wszystko w porządku, już się martwiłam, że nas jednak nie widać.
Mhm.
No więc Patty, Sprawa wygląda tak, że dieta zbilansowana zawiera w sobie i białka, i tłuszcze, i węglowodany, w których są także cukry. Może zacznijmy tak na spokojnie na początek i powiedz mi, ile tego powinno być w ogóle w tych cukrów, węglowodanów w diecie ogólnie.
Mhm.
Jeżeli taka przeciętna osoba ma dietę, to jak to powinno wyglądać? Czy ten cukier tam powinien być, czy nie?
Mhm.
Czy węglowodany? Czy to nie jest to samo, więc może coś na ten temat?
Znaczy no, cukrze, znaczy w diecie takiej osoby przeciętnej jak najbardziej węglowodany powinny się znajdywać.
Mhm.
Problem robi się wtedy, jeżeli my tych węglowodanów mamy za dużo. A niestety bardzo łatwo jest z nimi przesadzić, bo jeżeli my nawet zjemy, bo mamy tak zbilansowaną dietę, jesteśmy zdrowi, nie mamy podwyższonej insuliny, nie mamy podwyższonego cukru, mamy aktywność fizyczną, jeżeli nawet, tak będę mówiła kolokwialnie, na śniadanie zjemy sobie
Mhm. Właśnie, ostatnio o tym rozmawiałyśmy, tak?
tak, na śniadanie sobie zjemy, nie wiem, załóżmy owsiankę, na drugie śniadanie sobie zjemy kanapkę, do obiadu sobie zjemy trochę, tak, ziemniaczki, a na kolację załóżmy jakąś kaszę, tak, z jakimiś, oczywiście mówię, dodatkami, no to prawdopodobnie nic nam się...
Ziemniaczki. Mhm. Tak. Okazuje się, że przez cały dzień jemy węglowodany w ogóle.
Tak, ale można powiedzieć, że jeżeli jest to zbilansowane, tak jak mówię, do naszej aktywności, ilości i tak dalej, to prawdopodobnie nic nam się nie stanie.
Okej. Zgadza się. Mhm.
Ale jeżeli już do tego wszystkiego dołożymy sobie na drugie śniadanie do kawki ciasteczko, parę owoców, jogurt pitny z owocami, ciasteczko, tak jak mówisz, do kawki, a na podwieczorek może jeszcze czekoladka i może jeszcze na przykład banana, a po kolacji, no bo tak na spanie, to może jeszcze jakiegoś owoca, no bo przecież owoce są takie zdrowe, no to już
Do kawki ciasteczko. No. A jeszcze deser właśnie. No i jeszcze rozgrzewająca herbatka z cukrem albo miodem.
z miodem, plus właśnie słodzimy kawę albo dodajemy mleko, tak, do czegokolwiek, gdzie jest kupę cukru, bardzo dużo cukru, przepraszam, no to już mamy przekroczoną tą ilość węglowodanów i cukrów prostych bardzo, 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 bardzo duży sposób.
O, to jest.
I to rodzi właśnie problemy.
No i właśnie jeżeli potem się okazuje, że mamy jednak taki siedzący tryb pracy, wyjeżdżamy spod garażu, parkujemy pod firmą i właściwie ruchu mamy zero, no to problem jest jeszcze głębszy.
Tak. Tak, to z biegiem czasu, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok robimy sobie problem.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze, jeżeli wchodzimy w to uzależnienie, czyli jemy tego cukru więcej, jemy go częściej, częściej sobie pozwalamy na te słodycze, tak, kupne i tak dalej, no to wtedy robi się już naprawdę bardzo duża skala tego problemu.
Mhm. Przykre to jest strasznie.
Przykre to jest, bo czasami na przykład niektórzy lubią na przykład zamiast zjeść, nie wiem, obiad, to sobie myślą tak kalorycznościowo, a to zjem sobie, nie wiem, kawałek tortu, tak? No a oprócz tego, że tam będą puste kalorie, pogłębiamy swoje uzależnienie od jedzenia słodyczy, tak?
Mhm.
No to jeszcze nie dostarczamy wystarczającej ilości białek, wystarczającej ilości tłuszczy, tak? Zdrowych dla naszego organizmu.
Mhm.
No i jakby nasz problem bardzo mocno, bardzo mocno się pogłębia.
No niestety muszę się z Tobą zgodzić. Co prawda, cieszę się, że się z Tobą zgadzam, ale przykra jest to dla mnie ta historia. Tym bardziej, że też może już kiedyś mówiłam, ja sama tu mogę dokonać jakiegoś wyznania, że sama byłam osobą uzależnioną bardzo mocno od cukru, kiedy przychodziłam tutaj do Rukoli. I właśnie Patty zwróciła mi uwagę, że to jest problem z cukrem, że ja po każdym obiedzie <laughs> miałam taki zjazd energetyczny.
Bo ona cały czas spała. <laughs>
I faktycznie, jak tylko Patty nie patrzyła, to ja batonika mogłam zjeść, bo przy niej to aż głupio, jak koło niej siedzę. <laughs> Ale da się z tym zerwać i właściwie mi się udało z dnia na dzień. Co prawda to jest dzięki diecie.
Mhm.
Tu mogę powiedzieć, że dzięki diecie ketogenicznej, że przez to tłuste jedzenie okazuje się, że ja z dnia na dzień postanowiłam odstawić cukier, a tak ja jak zaczynałam rezygnować ze słodyczy w poniedziałek, to jak dotrwałam do końca wtorku, to już był sukces, a w życiu udało mi się najdalej dotrwać do czwartku. I to jest takie uzależnienie, że potem ja już tylko o tym myślałam i wracałam do tych słodyczy, cukiereczków, ciasteczek i wszystkiego.
No. Mhm.
A tu dzięki temu tłustemu jedzeniu udało mi się z dnia na dzień, i to już trwa dobrych kilka miesięcy, odstawić cukier z dnia na dzień, więc to twoja zasługa.
Mhm.
Więc to jest osobisty przykład.
No bardzo mi miło. Ale to, co jest najważniejsze, i to, czyja to jest zasługa, to nie ma znaczenia. Mam nadzieję, że może my się trochę zasłużymy dla Was. Ale właśnie to, co jest ważne, żeby znaleźć sobie tą taką jakby gdzieś siłę i tą chęć spróbowania. Bardzo fajne jest właśnie to, co Ty powiedziałaś, takie odstawić od razu, a nie tak, że na przykład gdzieś tam zmniejszać tą ilość, tak?
Zupełnie.
Chociaż niektórzy zdecydowanie lepiej będą jakby działali na tym, żeby zmniejszać tą ilość.
Mhm.
To też trzeba troszeczkę dostosować do swojego organizmu, bo jeżeli my jesteśmy osobami, które mają tendencję do uzależnień, no to tak trzeba sobie przemyśleć swoje życie.
Tak, dzisiaj na poważnie, bo to poważna jest sprawa.
Tak. Jeżeli mamy tendencję do uzależnień, to co by nie było, łatwiejsze będzie odcięcie od razu, niżeli wprowadzanie, zmniejszanie ilości. Jeżeli nie mamy tendencji do uzależnień, nie wiem, nigdy w życiu nie piliśmy zbyt dużo alkoholu, nie palimy papierosów czy innych jakichś tam używek, to wtedy możemy sądzić, że prawdopodobnie nie jesteśmy jakimiś typami, którzy mają tendencję do uzależnień i wtedy po prostu możemy też zmniejszać jakby ilość. Czyli na przykład jak jemy codziennie, to zacznijmy jeść co drugi dzień, albo 3 razy w tygodniu, albo przejdźmy tylko na weekendy, tak? I zmniejszyć sobie powolutku takimi małymi, małymi krokami, albo na przykład zamiast słodyczy wrzućmy na razie owoc, więc w ten sposób, tak?
Ja dzisiaj mogę tu występować w roli może nie eksperta, ale osoby, która przez to przechodziła. Więc ja na przykład mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, co u mnie się parę razy sprawdzało. To po pierwsze stwierdziłam, że jeżeli piję kawę z mlekiem i cukrem, bo taką piłam, i do niej zagryzam jeszcze ciasteczko, no to to już jest trochę za dużo, więc stwierdziłam, że wybieram ciasteczko i odstawiłam mleko i cukier od kawy, że zostaje czarna kawa z czymś słodkim, żeby...
No i to jest właśnie ten mały krok, można powiedzieć, tak?
I to już jest jakiś pierwszy etap.
Ten pierwszy krok.
Bo tak myślę, że kawa jest takim... Jeżeli ktoś nie pije czarnej kawy, tylko z mlekiem i cukrem, to to jest bardzo trudne dla niego. Czasami wydaje mi się, jak słucham i rozmawiam z kimś, że to jest trudniejsze niż odstawienie chyba samo słodyczy, bo...
Bardzo często tak, tym bardziej, że nam się wydaje, że nas ten bardziej jakby rytuał picia kawy jest przyjemne, tak?
Tak, niż samo działanie kawy.
A my to jeszcze łączymy z cukrem i z mlekiem, czyli dwoma rzeczami, które mega uzależniają, tak?
Mhm.
Bo nabiał niestety też nas uzależnia bardzo mocno, więc jakby trzy rzeczy.
Mhm.
Kofeina, cukier, nabiał. No po prostu idealnie, dlatego bardzo często, tak jak mówisz, ja też słyszę od swoich klientów, że ciężko, no kawa z mlekiem, no przecież to jest taki rytuał, to jest po prostu przyjemność, no i wtedy rzeczywiście ciężko z tej przyjemności czasami się pozbyć, bo uważamy, no dlaczego mamy się już pozbywać, tyle mamy wyrzeczeń, nie wiem, niefajną pracę, nie wiem, problemy i tak dalej.
Kombo, tak. Mhm. Jakieś problemy, pogody, tak.
Pogodę, a my jeszcze mamy sobie zabrać jakąś tę przyjemność. No słuchajcie, i tutaj nie będzie to nic dziwnego i myślę, że tutaj nasza koleżanka Sara, która mam nadzieję nas ogląda, się zgodzi, że każdą zmianę trzeba zacząć wychodząc poza swoją strefę komfortu. I to, co by nie było, musimy to jakby gdzieś tam wziąć na klatę i wiedzieć, że teraz nie będzie, o Boże, jak to będzie przyjemnie, że nie będę jadła cukru, o Boże, jak to będzie cudownie, że ja nie będę piła kawy. Tak, za miesiąc, dwa zobaczycie, jak jest cudownie, jak Wam się poprawią wyniki, jak będziecie mieli, lepiej będziecie spali, będziecie mieli lepszą koncentrację, będziecie bardziej asertywni w swoim życiu, tak, to zobaczycie. Ale na pewno pierwsze dni nie będą... no może nawet tygodnie, no ale na pewno pierwsze dni i tygodnie nie będą łatwe i to naprawdę trzeba jakby wziąć i wiedzieć, że tak będzie, tak?
Okej.
I tutaj wychodzimy, każdą zmianę musimy w ten sposób zacząć, bo na początku musi być trochę trudno, żebyśmy zaczęli z tego czerpać korzyści.
No bo nasz mózg jest leniwy i nie lubi jeść żadnych, czuje się bezpiecznie i tam jest mu dobrze, tak?
Tak, mimo że niestety nie jest to zawsze mądre.
Nie jest to dla nas dobre.
Mhm.
No dobrze, to może żeby tak kogoś zmotywować, może byś powiedziała, co ten cukier z nami robi? Dlaczego on jest w sumie taki...
Zmotywować czy przestraszyć? <laughs>
Znaczy no tak, zmotywować do tego, żeby go odstawić, że co on z nami robi i jakie to niesie ze sobą negatywne konsekwencje. Bo powiedzmy, mówmy nie o węglowodanach, tak żeby ktoś się nie przestraszył, że jedzenie makaronu jest źle, tylko cukier taki czystej postaci.
Nie, nie mówimy o cukrze, cukrze. Mówimy o cukrze, cukrze, bo to, że przesada jakby węglowodanów, tych nawet zdrowych, też nie jest wskazana, ale mówimy tak, to zostawiamy, mówimy o takim cukrze, cukrze.
Ale to zostawiamy, to jest okej.
I teraz tak, oprócz tego, tak jak wszyscy wiemy, że cukier wpływa na to, że tyjemy, bo to są puste kalorie i że odkłada nam się tkanka tłuszczowa.
Mhm.
Tak, to chyba jakby wiemy wszyscy, jakby
Tak.
Nikt z tym nie polemizuje.
Nie będziemy na ten temat dyskutować, bo to jasne. Oprócz tego, że odkłada nam się ta tkanka tłuszczowa na zewnątrz, ta tkanka tłuszczowa również odkłada się na naszych organach, czyli coś, czego już my nie widzimy i czasami sobie wcale nie zdajemy sprawy.
Mhm.
Więc my na przykład możemy być całkiem szczupłymi osobami, z całkiem niezłą sylwetką i w ogóle, a w środku, jak jemy duże ilości słodyczy, no bo przecież nie tyjemy, tak? W środku może nam się odkładać ta tkanka tłuszczowa i na przykład bardzo często widzimy osoby szczupłe, które nawet uprawiają jakąś aktywność fizyczną, a mają takie trochę jakby takie brzuszki, nie?
Mhm.
No to najczęściej jest właśnie ta tkanka tłuszczowa, która nam się odkłada gdzieś tam wątroba, serce, nerki, tak? No w zależności od tego, jak ona nam się długo odkłada.
Pytanie, pani profesor, czy to można jakoś sprawdzić, jak to nasze otłuszczenie wygląda?
No można sprawdzić na takich analizatorach składu ciała, można sprawdzić na takich różnych, no takie, które jakby puszczają taki bodziec gdzieś tam elektryczny przez nasz organizm, żeby zobaczyć właśnie, czy to jest tkanka, czy to jest mięsień, czy jaka to jest struktura.
Mhm. Okej.
Więc to można sprawdzić, no bo oczywiście na USG, ale to wtedy, jeżeli mamy już taką większą tkankę tłuszczową, jakieś otłuszczenie już, tak, no to wtedy też na USG to na pewno będzie widać, tak, jak ta struktura na przykład wątroby się zmienia.
Mhm. Okej. Czyli otłuszczenie tych organów. Mhm.
Tak, więc to już prowadzi do poważnych chorób. To jest już taką, można powiedzieć, chorobą, taką jeszcze, której nie widzimy, chorobą metaboliczną, bo od tego rozpoczynają się bardzo negatywne procesy w naszym organizmie. Co zaczyna się? Rośnie nam w organizmie insulina, rośnie nam w organizmie też, ale to już jest jakby pokłosiem tego glukoza, a my pamiętajmy, że zawsze jakby się skupiamy bardziej na glukozie, a nie na insulinie, to jest duży, duży problem.
Mhm. Tak, tylko na glukozie.
Więc tutaj zaczynają się w naszym organizmie dziać bardzo negatywne rzeczy. Jak organizm nasz może to odczuwać, już nie wchodząc w jakieś tutaj sprawy chemiczne i fizjologiczne, zdecydowanie my się zaczynamy szybciej starzeć, ponieważ powstaje duża jakby glikacja.
Tak. Chemiczne jakieś?
I to nie tylko, że my widzimy, że nie wiem, mamy gorsze włosy, słabe paznokcie, szybciej robią nam się zmarszczki, tak?
Mhm.
Niektórzy na przykład są dość młodzi, a widać, że są na przykład pomarszczeni i tak dalej. Ja coś zaczęłam marszczyć czoło od razu.
To mi to cukier zrobił. <laughs>
Tak. I to jest bardzo często to, co widzimy na zewnątrz, ale to samo dzieje się z naszymi wszystkimi komórkami.
Mhm.
Jeżeli się one szybciej starzeją, gorzej regenerują, no to też wiadomo, że krócej żyją, tak? A jak żyją krócej nasze tkanki, nasze komórki, wiadomo, że my też żyjemy krócej.
To my też. Mhm.
Więc tutaj musimy o tym pamiętać. Negatywnie to bardzo wpływa na stawy. Jeżeli my jesteśmy sportowcami, a pozwalamy sobie na jakieś słodycze, no to nie dziwmy się, że będzie nam strzykało w stawach, w kostkach, będą nas bolały kolana, biodra, będziemy mieli większe, nie wiem, zakwasy, czy będziemy gorzej się regenerować po treningu, bo to wszystko właśnie powoduje cukier. Cukier nam rozwala, przepraszam, niszczy nam właśnie tą całą maść stawową, więc kolana bardzo szybko.
Matko, tego nie wiedziałam nawet.
Tak, kolana bardzo szybko będą do wymiany, więc tutaj o tym pamiętamy.
O próchnicy nie trzeba też chyba mówić, bo
Próchnic nie, próchnica to tak na dobrą sprawę to jest stan zapalny po prostu całego organizmu.
całego organizmu.
Jeżeli my myślimy, że się dobrze odżywiamy, ale cały czas jesteśmy u dentysty i mamy coraz to nowe dziury i kanałowe leczenia, to wierzcie mi, to nie jest kwestia słabych zębów, jakby tutaj po prostu słabego szkliwa, tylko to jest kwestia stanu zapalnego w organizmie i tutaj najpierw trzeba coś zrobić i zobaczycie, że dentystów będziecie jakby omijali szerokim łukiem.
Mhm. Okej.
Oczywiście, jeżeli jest potrzeba, jak najbardziej, tak, ale naprawdę tutaj to jest bardzo często kwestia od wewnątrz, a nie od zewnątrz.
Mhm. Stan skóry też przecież, nie?
Stan skóry, jak najbardziej, tak, więc też tak jakieś, nie wiem, czy wypryski, czy przesuszenia, czy atopowa skóra, czy taka, niektórzy mają takie gęsie jakby skórki, takie kółka z taką skórką jakby taką trochę właśnie tak jakby gęsią czy coś, no to też bardzo często są rzeczy, które są związane na przykład z przerostem grzybów w naszym organizmie.
Taki jakiś... Aha.
Jak one przerastają w tych jelitach, a one właśnie się karmią cukrem, tak, no to wtedy te dobre kultury bakterii nie mogą się tak rozwijać.
Mhm.
Powstaje nam to tak candida, tak, ale ta zła candida i ona też może nam wychodzić przez skórę, więc jak mamy jakieś różne takie rzeczy na skórze, czy na przykład jakieś stany zapalne skóry, czy na przykład mamy jakąś grzybicę na stopach, nie wiem, właśnie jakiś łupież, czy czasami kobiety też to odczuwają nieprzyjemnie, to pamiętajcie, że prawdopodobnie my tymi grzybami nie zaraziliśmy się od zewnątrz, tylko nam to wychodzi od wewnątrz, tak?
Mhm.
Więc znowu informacja, że znowu za dużo cukru. Jak mamy jakieś afty, nadżerki w jamie ustnej, znowu informacja, za dużo cukru, za dużo fruktozy, czasami tak z owoców, tak? Nie tylko.
Mhm.
No i też to chyba już taką postawię kropkę nad i w tym straszeniu, że cukier i takie te grzyby, tak jak mówiłam, karmią nasze komórki nowotworowe, tak?
Tak, już skończ.
Które powstają w naszym organizmie cały czas. Więc jeżeli my cały czas komórkom nowotworowym dajemy jedzenie i je podsycamy, to nie daj Boże, trafią na jakiś podatny grunt, czyli większy stres, gorsze wysypianie się, czy jakaś taka choroba, która nas tutaj trafia i mamy nieszczęście gotowe.
O matko, teraz naprawdę nastraszyłaś. Mhm.
Więc pamiętajcie, że cukier to nie tylko kwestia gorszej sylwetki, czy gorszego samopoczucia, tak, czy tam, ale to jest naprawdę zaburzenie pracy całego naszego organizmu i powoli, powoli skracania sobie życia, doprowadzenia się do insulinooporności, cukrzycy drugiego stopnia i wielu, wielu, wielu innych chorób metabolicznych.
No właśnie. Wow, no powiem Ci, mnie przekonałaś.
Wiecie co, to też tak nie jest tak, że tutaj to jest kwestia straszenia, ale czasami po prostu trzeba sobie uświadomić takie rzeczy, Żeby pomyśleć tak, no to dobra, czy ja teraz mam ochotę na tą kawę z cukrem i z ciasteczkiem, czy jednak powiem sobie dość, bo bym chciała na przykład żyć te 5 lat dłużej, tak?
Ale też świadomość tego właśnie. Mhm.
Więc tutaj to też jest ważne i to, co jest, ja też jestem mamą i też wiem, że moje dzieci czasami po kryjomu jedzą słodycze albo nie po kryjomu, bo czasami im też oczywiście je daję. Mi się wydaje, no zdrowe, ale mi się wydaje, że też jakby w normalnych, takich w miarę normalnych, jeżeli można powiedzieć tutaj o normach, ilościach, ale pamiętajmy, żebyśmy naszym dzieciom naprawdę nie potrzeba cukru, naszym dzieciom naprawdę nie potrzeba dodatków słodzikowych w różnych serkach, jogurtach, naszym dzieciom naprawdę nie potrzeba soków i proszę Was, żebyście o tym pamiętali, żebyście nie zaszczepiali swoich błędów dzieciom, bo one później będą musiały nosić ten bagaż i z tego tak samo jak my dorośli, to oni też będą musieli się z tego kiedyś jakby wykaraskać prędzej czy później.
Tylko że zdrowe. Mhm. Ojej, powiedz mi, takie mam jeszcze pytanie, jak spróbować odstawić ten cukier? Może z jakiś, ja powiedziałam tutaj mój pomysł.
No tak, no są jakby różne opcje, tak jak powiedziałam.
Mhm.
Najłatwiejszą taką opcją jest zacząć zamieniać wszystko to, co jakby słodzimy, czy właśnie jakąś kawę, czy tego na ksylitol bądź erytrytol, tak?
Czyli takie zdrowe słodziwo.
Czyli tak, zdrowe to są poliole, to nie jest tak jak tam jakiś aspartam i tak dalej, to są poliole, które nam słodzą, a w żaden sposób bardzo negatywny nie wpływają na nasz organizm, tak jak cukier, tak?
Okej.
Więc to jest plus. Druga sprawa, zmniejszyć właśnie ilość, bardziej częstotliwość, tak? Jedzenia słodyczy.
Tu każdy musi znaleźć właśnie jakiś sposób sobie, tak jak na przykład ja proponowałam odstawić cukier i mleko od kawy, a zostawić już tylko ciasteczko na początek.
Tak. Ja na przykład czasami też osobom, które widzę, że bardzo po prostu są zaangażowane w ten cukier, to mówię, żeby nie kupowali nic, co jest słodkie, tylko jeżeli już mają coś zjeść, to żeby zrobili to sami, tak?
Aha.
Więc jak mamy ochotę na jakieś ciastko, no to nie idziemy do cukierni, tylko siadamy w domu, poświęcamy trochę czasu i połowa zrezygnuje.
No to jest też, myślę. I połowa zrezygnuje. <laughs> Jak pomyśli, że musi upiec.
Na pewno to, co jest bardzo ważne i to właśnie też jak mamy dzieci w domu, nie mamy słodyczy w mieszkaniu, tak?
Proste.
W ogóle.
Nie ma, nie kuszą.
Nie ma słodyczy, nie jemy. Wtedy już jak mamy jakąś wielką ochotę, to wtedy musimy już się przejść, tak? Do tego sklepu.
Połowa zrezygnuje.
Połowa zrezygnuje i kupić sobie na przykład ten kawałek czekolady.
Mhm.
Więc to jest bardzo ważne. Ja akurat jestem osobą, która woli zrobić ostre cięcie, więc ja bym proponowała tutaj po prostu przestać jeść słodycze i sobie jakby Odpuścić i zobaczyć, jak organizm będzie na to reagował.
Mhm.
Fajnym pomysłem, ale to też już to musi być jakby osoba naprawdę bardzo świadoma i chętna, no to taka na przykład głodówka, że w ogóle odstawiamy całe jedzenie, no wtedy i cukier, i łatwiej wtedy nam się pozbywać tutaj jakichś uzależnień, ale to tak jak mówię, to już naprawdę trzeba mieć bardzo mocną taką chęć zmiany, czasami się przestraszyć i wtedy może coś takiego robimy, ale jakby nie musimy iść w tej skrajne rzeczy, w skrajne jakieś drogi.
Mhm. Jasne.
Na pewno tutaj te kroki, o których Wam gdzieś tam powiedziałyśmy, jest bardzo ważne. I jeżeli chcemy, żeby nie chciało nam się, jeść tak bardzo dużo słodyczy, to pamiętajcie o tym, co powtarzam chyba na każdym live'ie, nawadniamy organizm. Nie herbatą, nie kawą, nie wodą przegotowaną czy z kranu, tylko wodami wysokomineralizowanymi, żeby było dużo elektrolitów. Jak mamy dużo elektrolitów w naszym organizmie, czyli dobrze nawodniony organizm, nie chce nam się tak bardzo jeść słodyczy, no bo tam ta glukoza i tak dalej nam tak nie spada, tak? Więc tutaj o tym pomyślmy. Im mniej będziecie jedli słodyczy, im rzadziej, tym większa będzie na nie chęć, bo nie będzie tych spadków i skoków glukozy, insuliny i tutaj nie będzie się działo.
Mhm. Ja tak sobie myślę z takiego swojego punktu widzenia, że trzeba by się też zastanowić, kiedy my te słodycze jemy. Bo ja na przykład zauważyłam u siebie, kiedy je jadłam, że po pierwsze zajadam emocje, to jest podstawa, więc tak, więc jak jest mi smutno, to od razu bym sobie zjadła coś słodkiego.
To u nas kobiet bardzo częste.
Więc trzeba to jakoś opracować sobie, czy no wiem, że alternatywa pójść pobiegać zamiast zjeść czekolady jest trudna do wykonania, więc tego może nie będę proponować, ale żeby się zastanowić, jak sobie jakoś inaczej poprawiać humor niż jedzeniem.
Ale właśnie ważne jest to, co mówisz, uświadomić to sobie, bo czasami na przykład my myślimy, że mamy właśnie taki głód cukru, a to jest głód taki emocjonalny, tak?
No właśnie. Mhm.
Nie mamy się na przykład, nie wiem, do kogo przytulić, albo ktoś nam sprawił wielką przykrość, albo mieliśmy ciężki dzień w pracy i chcemy sobie to zrekompensować, albo po prostu normalnie w świecie się nudzimy, też bardzo często, tak?
Wynagrodzić. <laughs> No właśnie.
I wtedy ta głowa nam tam cały czas wchodzi do lodówki, więc bardzo ważne jest to, żeby właśnie sobie to uświadomić i ten brak, który mamy, zrekompensować rzeczywiście tą rzeczą, której nam brak, czyli jeżeli uświadomimy sobie, że to jest brak bliskości i nawet, nie wiem, załóżmy, nie możemy się przytulić do partnera, no to nie wiem, może kupmy sobie psa, tak? Jeżeli wiemy, że to jest kwestia tego, że denerwujemy się w pracy, jest to stres, może to jest czas na zmianę pracy. Tak, wiem, jak można zmienić pracę w tych czasach. Można, dla swojego komfortu i zdrowia psychicznego na pewno można. Jeżeli się nudzimy, no to może właśnie zróbmy coś, tak? Nie wiem, weźmy dziecko i teraz, nie wiem, pójdźmy na sanki, albo na spacer, albo właśnie z tym pupilem, albo po prostu wyjdźmy z domu, zadzwońmy do przyjaciółki, kolegi, koleżanki i tą głowę jakby od tych nudów zabierzmy.
Ja też myślę, że miałam coś takiego, że jak się je dużo tych słodyczy, to właśnie są takie te piki energii w górę i potem jest spadek. I ja właśnie kiedy czułam znowu, że mam spadek energii, no to myślę sobie, zjem coś słodkiego, to mi znowu skoczy do góry, więc tu trzeba się po prostu jakoś wyrwać z tego błędnego koła, bo no to idzie w coraz gorszą stronę.
No.
Ja jeszcze na koniec mogę powiedzieć, że kiedyś robiłam sobie test taki w internecie na temat uzależnienia od cukru i chociaż na 15 pytań zaznaczałam praktycznie wszystkie, to ten algorytm powiedział, że nie jest ze mną jeszcze tak źle, bo nie wyjadam cukru z cukiernicy.
Ojej. <laughs> No to rzeczywiście.
I nie budzę się w nocy i nie jeżdżę na stację benzynową po coś słodkiego, więc no, jeżeli tak na to patrzymy, no to faktycznie nic dobrego z tego nie będzie.
I pamiętajcie też, jak już jesteście zupełnie tak bardzo uzależnieni od tego słodkiego smaku, że jest bardzo dużo zamienników. Nie będę tutaj mówiła o jakichś firmach dokładnie, no bo nie o to chodzi, ale no na przykład te ulubione nasze kremy czekoladowe, które tak chętnie dajemy dzieciom, bo one są tak pięknie reklamowane, że się nadają tak idealnie na śniadanie, mają swoje zastępniki, które mają na przykład więcej protein, które nie mają cukru i można nawet je znaleźć w sklepach, które mamy prawie wszyscy dookoła swoich domów.
No właśnie, zdrowszych. Mhm.
Więc zamieniajmy takie rzeczy, zamieniajmy jakieś płatki śniadaniowe, które też tak świetnie nadają się na, oczywiście mówię świetnie, tak, z mlekiem nadają się na śniadanie, zamieniajmy je na jakieś zdrowsze płatki owsiane, gryczane, tak, różne takie, dodajmy do nich jakichś owoców, nie jakichś tych kandyzowanych, nie dodawajmy kilogramu miodów czy innych rzeczy, tylko starajmy się naprawdę gdzieś tam szukać tych zamienników.
Jeszcze z mlekiem.
Na początku czasami jest to jakieś wyjście, tak?
Mhm.
Na samym początku.
Może właśnie spróbujmy więcej tego ksylitolu dodawać, jeżeli potrzebujemy słodzić.
Tak. Albo na przykład nie kupujmy sobie w sklepie obok domu, nie wiem, tego batonika, który postawi cię na nogi, tylko bardziej kupmy sobie jakieś batoniki, które są białkowe.
Mhm.
Też w każdym sklepie możemy takiego batonika dostać, a zawsze tam będziemy mieli więcej białka, mniej cukru, to już zawsze będzie taki mały kroczek ku temu zdrowemu.
No dobra, chyba na tyle. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania odnośnie cukru, jego negatywnych konsekwencji, może czy jakichś sposobów psychodietetycznych od Ciebie, to zachęcamy do zadawania pytań.
Pytajcie, dzwońcie, pytajcie i tak.
Piszcie
<laughs>
i widzimy się w takim razie za tydzień. Na live'ie to będzie temat o tym, jak jeść więcej warzyw.
To też fajne.
Tak, więcej warzyw w naszej diecie to będziemy przerabiać za tydzień. <laughs> Dziękujemy Wam bardzo za dzisiaj i pozdrawiamy.
Trzymajcie się, do zobaczenia, pa.
Pa, pa.